Przepraszam, nagram
Pa, pa tego. Ale strzelajcie się.
Co oni tam, co oni tam odpierdzielają?
Eee, no korek mi tu zapieprzają, ci policjanci.
Nasza baryka, bar barykada. O, jadą, zobacz.
To
Chłopaki przyjechali.
chłopaki z Legnicy.
Ciepli chłopacy przyjechali.
O, to ja muszę im podawać troszkę furkę.
No parę. O, oni szota strzelają.
E, no stać.
Do kogoś. Do ciebie strzelają, nie? O.
No ja.
No, co to?
Weź, weź im tam zablokuj. Zabierz im tą furę.
Czekaj.
Opa, bo przejeżdżają nasze. No, no to policja nam tu wszystko zabiera.
A, oni tu przyjeżdżają, zabierają samochody.
Leszcze. A jak ja zabiorę, to nic.
Ała.
Znaczy ten, e, jak oni zabierają, to nic.
Ała. Ała. Myślałem, że mnie nie trafią lamusy. Wpadłem między samochody. Gdyby... Ała.
A jak oni sobie wezmą, to nic, a jak ja, to gwiazdki szą.
<laughs> Dzień dobry, policja sobie gwiazdki sami dawali.
O, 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 patrz, patrz, patrz!
O! O! Konkretny samochód przyjechał. Nie, staranowałeś samą barykadę. Nie psuj, nie psuj.
O, właśnie, weź zablokuj.
Ej, lamusy, ja mam trzy gwiazdki, nie potrafimy trafić nawet.
Ja trzy gwiazdki i nikt, nikt do mnie nie strzela, to jest najlepsze.
Dobra, motorem trzeba zablokować.
No co jest? No więc za nie, bo mnie trafić nie umiał. Oho, Hela przyleciała.
Chłopaki, jadę po autobus.
O, możesz jechać.
No po co ja shifta wciskałem? Jak w tym w Hunterze chciałem powietrze nabrać, ty sztywno mieć ten.
Dobra, czekaj. Teraz niech wjeżdżają się. O, jest troszeczkę korek.
Dobra. Mam jakąś akcję.
A to słotowce się.
Ludziska. O! To stoisz, chłopczyków.
Czekaj, no motorzy... <laughs> Na motorach są najlepsi tutaj.
Chłopie, ale on nie żyje. No, byś mu pomógł coś, a nie. Pff, ma wywalony w niego. Ten się wentyl... Ten się ten...
O, patrz, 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 patrz. O, jest motorzysta.
Świrował.
Patrz, patrz, patrz!
O, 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 o. No, dawaj chłopie, dawaj, dawaj stąd tam, dawaj.
Patrz, patrz, patrz.
Kurwa, co on robi? On się kameruje, chłopie. Dawaj, dawaj, nie...
Straż wjeżdża. O, patrz, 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 patrz!
No i co teraz?
Patrz, policja przejedzie. Zobacz.
Nie, pod straż wjechał tylko.
Ale patrz teraz. Patrz, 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 patrz jak jebnie.
O nie, patrz, podejście robi, drugie podejście robię.
Patrz, patrz. <laughs>
Hmm. Panie, coś się dzieje.
Jeszcze zacznie.
Agresory.
Ej, czekaj, coś tu jedzie, słyszę. O, karetka.
No, ci to też geniusze są. Z bronią. Patrz, przejdzie, przejdzie policjanta, przejdzie, czy nie?
<laughs> No patrz.
Eee.
Mam takie nadzieję.
Ale jakbyś ich wystraszył. O, patrz, patrz, patrz.
O, kolejny geniusz.
Ale zaraz będą na nich trąbić. O, to co? O, na motor, to co?
Hmm, średnio. Powiem ta akcja.
Czekaj, bo oni muszą coś, coś zacząć. Ktoś musi coś przejechać.
Mhm.
No i ci za ambulancją to co tutaj?
Nie wiem, przyjechali stać się w korku.
O, czekaj, tu jedzie jakiś suwik.
O, nie. O, zobaczmy, co on zrobi.
Nie widzisz, na prawo?
Widzę, widzę.
Jak tam Borys autobus?
Zmierza.
O.
O kurwa, co to było?
Kurwa. No lepiej, żeby nie do nas. O, czekaj, czekaj, pa, zaraz się wkurwam. No to już widzę. A tam na motorze to co?
O kurwa, chciałem powiedzieć, że autobus jedzie.
O, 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 o. Patrz, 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 patrz.
Co oni zrobili teraz? Na co oni się rzucili? A nie, barykadę nam zabiera.
No Borusa chyba. Nie, dobrze, dobrze jest. Chłopaki dobrze robią.
A, do ciebie strzelają, niektórzy.
Tylko ja będę dał ten autobus jeszcze tutaj, o, żeby nie przejeżdżali.
Hmm.
O, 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 tak właśnie. O, a tylko to, żeby tam... O, będzie ciurko.
Nara, Franki.
Oj, patrz.
E, przejechał ten bus tym y, suwem. No nie, nie, nie zabije policjantów nam.
No.
Oni mają żyć.
Daj się zabić, daj się zabić.
Oni mają żyć. To jest nasza ekipa zabawowa dzisiaj.
<laughs> Policja.
Hm. To co, dzwonimy po dziwki. <laughs> Jeszcze.
No, może przyjadą w karetce.
Nie no. Dobra, ale... O, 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 pa, jedzie jakiś szaleniec. Patrz, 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 patrz.
O, tam, tam, tam? Czy z tyłu za mną?
Nie, tutaj czerwony. Zobacz, za karetką.
O!
O, widzisz?
No właśnie, poczułem nawet. Baba.
O, patrz, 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 patrz.
No i co teraz?
No, dawaj. Czy pojedzie na prawo? O, o, o! Czemu do mnie? Co, co? Poczekajcie, to ja z tą babą lecę, jak już.
No. <laughs> Co ona robi?
Dobra. Strzelajcie tą babę.
Rozjechałeś ją.
Ale czekaj, ja chcę troszkę tych policjantów rozjechać.
Nie.
Żeby przyjechało wsparcie.
A no ją, wezwij wsparcie. No to czekaj, zadzwonię w ulicę po prostu. Może przyjadą. Jest.
To chyba nie działa na online, nie? Borus?
Działa.
Działa? No to dzwońcie wszyscy.
Przy, przecież, przyjeżdż, przecież przyjeżdżają.
No musisz, musisz, musisz.
A gdzie ty jesteś, Borus?
No jadę autobusem drugim.
dziewięć jeden jeden. E, autobus zniknął. A nie, tu stoi. Policjant kradnie autobus!
Hello, this is nine one one. What emergency service do you require? Thank you.
To ja, to ja, spokojnie.
O nie, co wybucha, co wybucha, co?
Police officers are en route to your current location.
To ja.
Ale zobacz, Morela, autobus kradnie nam policjant.
No! Weź, weź tego Lesza zabij.
Z, powo Z powołania był tym, kurde. Kierowcą autobusu. Dobry, to jest nasze. Nie ruszać. Z powołania chciał być kierowcą autobusu. <laughs> Widzisz, ludziska, ale beka. E, co ty, chłopie, tu robisz? Wypadł z tego samochodu.
O, przyjechali, co zadzwoniłem po nich. Chyba.
A zaraz będę na straż pożarną, to przyjedzie.
O, czekaj.
Dobra, dobra, zginąłem, ale jest wsparcie, jest wsparcie.
A to tam to jakiś gości do was jedzie, uważajcie.
Gdzie?
Gdzie?
No ziom, ziomeczek jest pod mostem teraz.
Dobra, niech to będzie.
O, Lester.
Może go będzie gonić.
Lester zadzwonił do mnie. No nie będę się teraz telefonu odbierać.
To do mnie, kurde, nagle Franklin, potem Ron. No czekaj, ale...
Znaczy Frank niech być. Budka telefoniczna zadzwoniła. I co teraz?
Czekaj, no to coś tu musi przyjechać ich, no.
O, jakiś Fozzy przyjechał. A. No i co, chłopie?
Tylko nie.
Ładny samochód nawet.
Co to jest? On nie słychać tego w ogóle.
Lexus chyba.
To jest elektryczne.
O! Chłopie, hybrydą przyjechano tu. Ten już zaraz ci prądu zbraknie. Chłopie, jedź stąd lepiej.
O, patrz, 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 patrz. Jedzie, patrz, patrz!
Gdzie, gdzie, gdzie? Mów z której?
Ale, patrz, no tutaj, koło karetki.
O, przy...
Patrz, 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 patrz.
O, co to się dzieje? No, a policjanta nie rozjechał, co za pech. O, nie, jeszcze jest, jeszcze jest szansa, jeszcze szansa jest.
Patrz, zaraz rozjedzie. Ale drugi jedzie. O, trzeci. Patrz, patrz, patrz.
O!
Ten przejedzie. O, już myślałem.
No nie, no, już miałem tylko nadzieję.
Ale czemu oni go nie przyjeżdżają?
A, uciekł na kawę, poszedł sobie.
Trzeba, trzeba zrobić taki tor, żeby oni w nich wjeżdżali. O, o, o kurde, Borus. To jest z drugiej strony tym.
O Boże, czym tu się przyjechał?
<laughs> Zadzwońcie po... nie wiem, po straż.
Ze słońcem psychiatryka. O, patrz, jedzie, patrz, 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 rozjedzie?
O, patrz, patrz, patrz. Patrz. Po kogo to?
E, co się stało? Na, na co się rzucili? Na co, na co się rzucili? O to, o co to się, co się stało?
Oj, patrz, ja się, patrz, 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 już się boję, patrz.
No dobra, ale czemu się rzucili na kogoś? O, ten przyjechał, ten. Ale brzydkie to jest, tam to było ładniejsze.
To.
Taka wiocha przyjechała, jakiś pieski tunik coś.
Co, co oni tu robią, ci policjanci?
Nie wiem, impreza tu jest. Ten tu samochód próbuje odjechać. O. Hmm, co oni strzelają?
No, czekaj, no.
Do ciebie strzelają teraz?
Tak.
Po co ci to zrobił?
No bo chcę, żeby SWATowcy przyjechali.
A, daleka droga.
O, tu jest jakieś. Jedź, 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 jedź.
No ale to policjanta zabiłeś, no to co to jest? E, wszystkich zabiłeś.
Wiesz co, trzeba, trzeba trochę ten. Trochę ten ruch rozluźnić tutaj.
Przesuń się.
To jest jednak tak.
O, trzeci P K S przyjechał. Nie. O, trzeci.
Trzeba trochę tu rozluźnić to, pomóżcie.
W sensie? Jak chcesz rozróżnić?
No trzeba, wiesz, żeby mogli tu przyjeżdżać trochę i się, żeby wjeżdżali w tamte gówno.
Stopera nałożyć? No dobra.
Nie, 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 nie tak radykalnych kroków.
Ła! <laughs> O, podwozie. O, what? Aha.
O, dobra, jakiegoś typa tutaj wkurzy. O! <laughs> Widziałeś to?
Nie, właśnie się patrzyłem odwrócony był. O, lagi, lagi łapie. Hmm. Pyk, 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 pyk.
No kurde. A ostatnio się lepiej przejeżdżali.
No. O kurwa.
O, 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 o.
Nie rób to wybuchu. Nie, nie, nie przy...
Co to tam?
Środki przeczyszczających nie używajcie.
Środki przeczyszczające.
Ruch. A to ten typiarz, ten random tutaj rzuca coś. O nie, on stoi w samochodzie tylko. Ała. I tapetota, jo. A, on w helkę strzela. Ma zeza? Nie potrafi trafić? Dobra, czekaj, ja się muszę zabawić trochę, bo znudziło mnie to trochę.
Czekaj, no niech się coś stanie, kurde, bo... Pamiętasz, jak ostatnio było? Tak się wjeżdżali w siebie.
A, tam, tam się dzieje. Ała.
Trzeba to rozluźnić tutaj ten ruch.
Dobra, czekaj. Już idę.
Pomóżcie mi trochę to rozluźnić.
Już idę.
To co, robimy radykalne kroki?
Dwa. C cztery?
Tak.
O, mam Perico.
Poczekaj, tylko ja chcę zobaczyć ten No,
E, gdzie te słoty uciekają, lamusy? E, gdzie wy?
Czekaj, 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 ja mam jeszcze, mam jeszcze jeden pojazd do wybuchu.
no, to dawaj.
Ała.
Wow, co to?
Ała, ała, leżącego biją.
Dobra, to co?
O Jezu.
Robimy radykalny krok. O, kurwa.
Nie, ja jeszcze zginąłem.
Ale poszło, kurna, co jest?
E, gdzie?
Dobra, ale trochę się rozluźni.
Aha, to tutaj na zakręcie byłem na szczęście.
O, o, ale, ale bucha, ale bucha.
O Jezu, ja tego nie widzę. Ja to nagrywam i nie widzę.
Też nie widzę, ale o. Dobra, bucha.
No i dupa.
To powinno być wpis do traży?
Mać, ciulu jebany, nie widziałem, masz za karę. No. Skopałem policjantowi dupę. <laughs> Agresja.
Eee, dlaczego?
Poszedłem skopać dupę dwóm.
O. Dobra, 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 już, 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 już.
Już, już, e, to, to już się przeczyściło już. E, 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 to ja.
To ja.
I co, taki, taki twardy byłeś?
To to nie powiem.
Taki mocny byłeś? No, dobra.
Dobra, już tam nie buchać nic. Jeszcze przeczyści.
<laughs> A to było się teraz.
A ja to jest straż przewrócona, czy no?
Chyba...
Spalona. Przewrócona. O, o, patrz, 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 patrz.
Ała, co to? Ła, co się kurwa dzieje? Ła, co to było?
Piesek.
Prezes opuścił grę. What?
O, no to szkoda.
Nie, to, to chyba jest złom, to nie jest wywrócona. Patrz, no teraz się przypychają teraz. A policji żadnej nie ma. O, tam stoi, czekaj, zobaczymy. Nie, już nie rzucę. O, patrz, patrz, parę. What? Jak ten chłop się zapalił?
Ale co ta ciężarówka robi, ty widzisz? <laughs>
Tańczy.
Mam trzy gwiazdki, wchodzę sobie do biura i nie mam gwiazdek, to jest piękne.
Dobra, dobra, ale kto to bucha ciągle?
No bo rzucił, <laughs> widziałem.
O, czekaj, policja, policja?
Karetkę.
O, czekaj.
O, tu się tu wsypało teraz ich. No panie władzo, panie karetkowy, stój. <laughs> Panie karetkowy. Nie, no co to ma być?
Karetkowy stół.
Co to ma być?
Przejechał po ciele i wyjebane jajko.
Co to ma być? I co to ma być? Co to... A.
Zjedz moją dupę.
Kogo zestrzelił? Postrzelił się sam. <laughs> Ja nic nie zrobiłem. O, patrz, co ty za chłopiec za radiowóz, patrz.
O, o, patrz, patrz, patrz!
Okulary.
To motocykliści.
Okulary mu spadły. Ła! No nie, to był mój policjant. No, przyjechali kolejni, czekaj. No, chodź, chodź, chodź. Ła, drzwi mnie zablokowały. <laughs> Przyjdzie coś wreszcie tutaj coś?
O, nie wiem.
Mm. Mm.
Jeden autobus byśmy potrzebowali. Albo dwa, o. Że tak nie było, nie, nie aż tak?
Pa, ale to się, to się opłaca, piętnaście tysięcy płacę i jestem nietykalny przez policję.
Tak?
No.
No to.
To, to jest lepsze niż do Lestera dzwonić.
Ale na, tylko na dwie minuty.
Jak?
No tak, no to jak, jak, od, jak od tego, jak od Lestera to, to, to tylko są dwie, dwie minuty.
No nie, to patrzę jako prezes. Przekup...
No to tak, no to tam jest lepiej, no.
Przekup władzy, dwanaście tysięcy płacę i jestem nietykalny.
O, patrz, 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 patrz.
Niby.
Patrz! Ale lecą. Ej, dobra, dobra, koreczek się robi. Patrz, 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 co oni robią. ReDoX.
No.
Patrz.
Ja pierdzielę, co, co wy robicie?
Na ciebie są?
Na, na, na co oni, kogo oni celują? Wiecie, Marycia, jo?
Ja.
Twardy. Twardy, masz gnata, co? Tak, kolego?
O, patrz, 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 patrz! <laughs> Policja, policja. No.
O nie, ja to muszę popatrzeć zaraz. Ja tylko miałem rozmówkę z takim jednym typem, ale nie. Dobra, jeszcze.
A strzel, a możesz go strzelić? Jeśli nic nie zrobi?
No przecież nie, ja nie kupiłem tego dwanaście tysięcy, nie będę wydawał, bez sensu.
Aha.
Na, na, na takie akcje się nie opłaca płacić tego.
No nie, czołg jeździ na mapce.
O, patrz, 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 patrz.
O. Eee.
Stań przed nim, o, właśnie.
No to ten zęby szczerzył, suszył zęby. <laughs>
<laughs>
Ale policjantów nie ma. O, teraz są. Wow. Wow, wow, wow.
O, patrz, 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 przyjeżdżają.
Ja nie żyję. <laughs> E, ci powiem, tak się tak wtedy się działo. O kurwa, co tam samochodami zrobił?
Nie wiem czemu. No, przyjechali. <laughs>
Wow, co to przypycha ten samochód? Wow.
O, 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 o.
Borus mnie wysadził.
Co to? Barus? Dzieciaczku?
Ja walnąłem samochód, który jechał.
Mhm, pisze, że wysadziłeś mnie, nie ten.
No i on wjechał w was. Nie wiem, co jest kur...
Czekaj. Tak, chcesz żyć. <laughs>
E, siedem tysięcy zgarnąłeś.
Robimy rozwałkę? Sz.
Grande finale odcinka? Dalej. Wow. Dobra, koniec. Babci srania.
O, właśnie.
Ale zeza. Mam trzy gwiazdki. Na razie, to słabo. Słaby wynik. Ile już masz?
Cztery.
Ja mówię trzy. Mie- mało mnie lubią. O, przyjechali do mnie koledzy już. Przyjechali. Cicho ciemni przyjechali. O kurwa. Mi lepiej mi idzie.
O, o, już nie mam żyćka.
O, ładnie. No, już się przytuliłem się. A, bo dobra.
O, czekaj. O, mam pięć gwiazdek. Dobra.
Co? Masz piątkę? No, idź.
No.
Dobra, trzy z powrotem.
Dobra, ale nie zabili. Masz jakąś broń pan... Ten. Ee, masz coś innego niż Insurgent, czy nie?
Nie.
No to weź go. A ja polecę na policyjny na chwilę.
To jest odholowany na, właśnie na parkingu.
No to chodź, pojedziemy.
Czekaj. Eee, specjalny został zniszczony, odholowany. A, dupa. Gdzie jesteś?
Właśnie po niego chcę pojechać.
Dobra, tam.
Mm, tylko nie ma zwyk... Hmm.
Kogo tak strzelają?
Do mnie przecież ja mam cztery.
Hmm.
Nie zdążyłem ich pośmiertnie zgarnąć. A, zdążyłem pośmiertnie zgarnąć.
Ej. Dobra, poczekaj. To lecę po furę.
<laughs> Ja sam obok ciebie, czekaj.
O, no to chwila. No i czekaj. O kurde.
Czemu mam...
Czekaj. Mi się G T A ładuje coś. No co jest? Co się wydarzyło?
Jakiś...
No już nie wiem, co się wydarzyło.
Jak ci się ładuje?
No nie wiem, nie chce mi wejść do gry.
Eee.
Eee, no ale główienko. No nie widzę nic.
Hmm. To lipne.
O, dobra, widzę, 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 widzę.
Dobra? Dobra.
Dobra, chodź.
Kilo siedemdziesiąt do przejechania.
No za co gwiazdki, za co? Nie strzelaj, nie strzelaj. Czekaj.
Dostałem, osi- dostałem osiągnięcie, kiedy psy latają.
Że...
Kiedy psy szczekają dupą.
Ja chciałem, żeby coś się działo, bo... <laughs> Nie. Ładnego Jaguara mamy.
Czekaj, weźmiemy se furki i można działać. Się zacznie.
Jeszcze może. dziesięć minut odcinka, jeszcze mogę zrobić. No i co to, misiaczki? Aha, już zadzwonił po Lestera.
Ja.
Aha, no ja patrzę, czemu mnie gonią trzy, trzy gwiazdki.
Żeby ten, nas nie gonili.
Pyk, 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 pyk.